Jakby runęły mury, co dzielą nas. Nie mamy nic, nie mamy nic do stracenia.
Tu i teraz.
Proszę Państwa, zwierzęciem roku 2025 jest bocian biały, a kampanię edukacyjną związaną z tym niezwykłym ptakiem sprawuje czy rozpoczęło Ministerstwo Klimatu i Środowiska. Kampania edukacyjna adresowana do szkół. My o bocianie białym dzisiaj chcemy Państwu sporo opowiedzieć. W naszym studiu ornitolog Rafał Salach z Ogólnopolskiego Towarzystwa Ochrony Ptaków. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bocian biały to takie niezwykłe zwierzę, niezwykły ptak, który właściwie traktowany jest jako domownik przez wiele osób. Domownik w gospodarstwie wiejskim na przykład. Ma też takie znaczenia magiczne, no ale przede wszystkim właśnie przynosi dzieci podobno. <laughs> Tak o tym mówią i przysłowia, i różne mądrości ludowe. Wyjątkowość bociana na czym polega, jeśli chodzi o jego obecność w naszym ekosystemie na przykład?
Myślę, że bocian przede wszystkim jest zakorzeniony w naszej kulturze od bardzo, bardzo wielu lat. I fenomen tego gatunku polega na tym właśnie, że żyje blisko człowieka. Możemy podpatrywać bardzo łatwo jego życie, obserwować to, jak wygląda jego cykl życiowy przez cały rok. Witać wiosnę razem z przelotem bocianów, bo tutaj już od najmłodszych lat dzieci są uczone w pierwszych podręcznikach, tak? Jeżeli chodzi o przyrodę, to tam właśnie pojawia się bocian, tak? Że on wraca z zimowisk, że on przylatuje do nas na okres lęgów, potem odlatuje do Afryki. I myślę, że cała wartość tego gatunku wynikająca z tego, jak od wielu lat, od dłuższego czasu jest on obecny w naszej kulturze i też jego znaczenia w ekosystemie sprawia, że no jest to gatunek, który na pewno warto chronić, należy chronić i który też dodatkowo dzięki temu, że jest chroniony, pomaga wpływać na zachowanie ekosystemów innych gatunków.
Wyjaśnijmy na początek, skąd się bierze taka oto sytuacja, o której słyszymy niejednokrotnie. I też prosiłam naszych słuchaczy, żeby dawali nam znać, czy takowe sytuacje obserwują u siebie, że nie wszystkie bociany odlatują do Afryki. No bo przyzwyczailiśmy się do tego, że rzeczywiście witamy je wiosną jako te zwiastuny wiosny właśnie. Natomiast jesienią czy właściwie pod koniec lata je żegnamy. Ale niektóre egzemplarze, niektóre osobniki właściwie mówiąc dokładniej, zostają w swoich gniazdach. Z czego to wynika?
Taka sytuacja zdarza się coraz częściej. Upatrujemy przyczyn tego zjawiska, upatrujemy w zmianach klimatu. Musimy wiedzieć, że zimy stają się coraz łagodniejsze, coraz cieplejsze i to ma niebagatelny wpływ na to, że część bocianów podejmuje decyzję o tym, że nie odlatuje i próbuje poszukiwać pokarmu w tym takim już mniej korzystnym okresie zimowym. Ale też trzeba mieć na uwadze fakt, że lęk lęgowi nierówny i są bociany, które na przykład bardzo późno przystąpiły do lęgów. Albo w ich trakcie, albo w trakcie nauki latania młode ptaki uległy jakimś kontuzjom i nie są w stanie odpowiednio przygotować się do odlotu, dołączyć do grupy ptaków, które tworzą sejmiki i w ten sposób albo są opóźnione, albo nie są na tyle dobrze przygotowane, że nie są w stanie podjąć tej wędrówki i zostają na zimę u nas w kraju.
Czyli takie nasze ludzkie myślenie, że bociany lubią nas, lubią być w danym gospodarstwie, powoduje to, że postanawiają zostać jednak na tę zimę, a niech tam, nawet jak ten śnieg popada, czy będzie chłodniej, to my sobie damy radę, bo przecież gospodarze o nas zadbają. Więc takie myślenie jest błędne i takie życzeniowe.
Trochę tak, ale myślę, że bociany są jako gatunki bardzo plastyczne, potrafią wykorzystać ten moment i właśnie w okresie zimy bardzo często obserwuje się, że próbują, można powiedzieć tak, ratować swoją trudną sytuację zimową, zbliżając się do osad ludzkich. Często są w ten sposób na przykład dokarmiane przez gospodarza. To jest bardzo dobry i cenny odruch wtedy człowieka, także pomaga temu bocianowi przetrwać zimę. Część ptaków, która jest na przykład chora, widać, że są po kontuzjach, wymagają pomocy specjalistycznej, więc udaje się niejednokrotnie je odłowić i przewieźć do ośrodków rehabilitacji, gdzie spędzą ten czas potrzebny na rekonwalescencję, żeby później móc wrócić do środowiska. Więc w tym wypadku bocian, myślę, że jeżeli jest taka możliwość, to będzie starał się przetrwać, poradzić sobie z tą sytuacją, w której się znalazł, czyli pobytem na zimę u nas. Ale też chciałbym podkreślić to, że to są obserwowane przypadki, ale one jeszcze nie są tak bardzo częste, jednak znamienita większość ptaków odlatuje.
Wspomniał pan o tym, że jeśli takowe bociany zostaną tutaj u nas w tych jednak wciąż dla nich trudnych warunkach klimatycznych, no bo roślinność zanika, w każdym razie nie ma tej wegetacji jesienno-zimowej, muszą się czymś żywić, pomaga im człowiek. A ja chcę zapytać w ogóle o to, czym się bocian odżywia, no bo tak obiegowo myślimy i mówimy o tym, że odżywia się żabami. Bocian i żaba gdzieś tam na łące, po którą sięga bocian swoim długim <laughs> czerwonym dziobem. To jest taki częsty obrazek w książkach dla dzieci czy na ilustracjach. To jaka jest prawda?
Jest w tym oczywiście dużo prawdy. Płazy stanowią duży udział składu pokarmowego bocianów.
Czyli nie tylko żaby?
Czyli nie tylko, dokładnie. Generalnie bocian jest mięsożerny i to, co uda mu się upolować, w szczególności jeżeli chodzi o drobne zwierzęta w rejonach, gdzie żeruje, to przede wszystkim poza płazami mogą być na przykład węże. W dużej części zdarzają się też drobne gryzonie, co jest oczywiście też takim dobrym punktem wyjścia do tego, że bocian jest bardzo potrzebny w ekosystemie, bo w pewien sposób pozwala wpływać na liczbę gryzoni, które są szkodnikami w uprawach. Poza tym również gustuje na przykład w małych ptakach czy pisklętach. No wszystko to, co generalnie uda mu się znaleźć w warunkach żerowania, siedliskach łąkowych, pastwisk czy też terenów podmokłych. Też ostatnio obserwowany jest coraz częstszy trend gromadzenia się bocianów na składowiskach odpadów i to często też wpływa na to, że wokół tego składowiska nagle z roku na rok pojawia się coraz więcej gniazd. Faktycznie takie miejsca przyciągają ptaki, bociany, mewy, też krukowate. Obserwujemy to też u nas w okolicach tutaj naszego regionu, że te większe składowiska, tam faktycznie pojawiają się bociany. Jest to też miejsce, które niejako pomaga bocianom przetrwać zimę. Zdarza się, że po prostu bocian w zimie też tam szuka pożywienia, bo jest też często gustuje w padlinie, w innych źródłach pokarmu, które tam może znaleźć, więc generalnie można powiedzieć, że jest oportunistą pokarmowym.
No tak, a jednocześnie jest przedsiębiorczym zwierzęciem, bo potrafi znaleźć to pożywienie. Oczywiście w tym miejscu można by było jeszcze podywagować nad zwyczajami ludzi, którzy zostawiają resztki jedzenia w pobliżu swoich domostw, ale nie dlatego, że chcą dokarmiać ptaki czy zwierzęta, ale niedbale na przykład wypełniają pojemniki na odpady, ale to jest już inny temat.
Dokładnie.
Natomiast czy te żerowiska dla bocianów są?
są w dobrym stanie, podmokłe łąki, takie miejsca, w których żaby i inne płazy się pojawiają, bo też skądinąd wiadomo o tym, że populacja żab spada w ostatnich latach.
Dokładnie. Bardzo cenna uwaga, dlatego w związku z tym bocian też musi sobie z tym radzić. Faktycznie płazy to gromada, która notuje bardzo silne spadki liczebności. Zanikają po prostu siedliska, które są dla nich właściwe, prawda? W związku z tym też to nie może być też główny składnik pokarmowy, bociany muszą wtedy poszukiwać alternatywnych źródeł pożywienia. Ale tak, generalnie, jeżeli mówimy o żerowiskach, to przede wszystkim bociana, to przede wszystkim są tereny krajobrazu rolnego, łąki, pastwiska, tereny podmokłe, doliny rzek, czyli też miejsca, które mają ogólną, bardzo wysoką wartość przyrodniczą, których ochrona pozwala na to, że poza bocianami też czerpią z tego korzyści inne gatunki i siedliska. W ogóle bocian jest tak zwanym umbrella species, gatunkiem, którego ochrona pomaga chronić inne gatunki. Stąd też jego wyjątkowość, stąd też jego znaczenie w ekosystemie i stąd też powód, dlaczego jest chroniony i powinien być poddawany odpowiednim działaniom edukacji, ochrony, nie tylko u nas w Polsce, ale w ogóle na całym areale występowania.
I między innymi temu celowi właśnie edukacji wszystkich, a szczególnie młodzieży służy kampania edukacyjna Ministerstwa Klimatu i Środowiska. Są wydane między innymi specjalne książki. Można je zamawiać poprzez właśnie Ministerstwo Klimatu i Środowiska. A my do naszej rozmowy wracamy za parę chwil. No i wtedy między innymi pytanie padnie, jak możemy pomóc bocianowi białemu w sytuacji, gdy te miejsca żerowania trochę się zmieniają, zanikają. To jedno z pytań, ale także zapytam o bocianie gniazdo. Dla mnie to jest swoisty mikrokosmos.
Ma czerwone nogi, długi czerwony dziób i białe skrzydła, czyli bocian biały. O tym gatunku rozmawiamy dzisiaj z naszym gościem. Ornitolog Rafał Salach z Ogólnopolskiego Towarzystwa Ochrony Ptaków jest w naszym studiu. No to skoro bocian biały, to też zapytam o bociana czarnego. Czym się różnią te dwa gatunki?
Bocian czarny to jest kuzyn białego, ale już pierwsza różnica padła. Jest czarny. Znaczy nie całkiem, natomiast tej czerni ma dużo więcej. Widać to szczególnie, kiedy ptak żeruje, stoi albo leci. Bardzo łatwo można rozpoznać To, że bocian czarny jest no niemalże prawie cały czarny od spodu w trakcie lotu.
Ale ma czerwone nogi i czerwony dziób.
Dokładnie tak. Tu się zachowały te wspólne cechy.
Czy można łatwo dostrzec gdzieś bociana czarnego, który oczywiście nie jest bohaterem tej naszej rozmowy, bo bocian biały, zwierzę roku 2025 to jest ten nasz bohater. Natomiast warto też zwrócić uwagę na tego bociana czarnego. Można go łatwo gdzieś dostrzec? Bo ja sobie nie przypominam akurat z mojego doświadczenia takich sytuacji.
I to jest kolejna różnica. Bocian biały jest blisko człowieka. Taka też ciekawostka, 90% gniazd u bociana białego zlokalizowane jest do 100 metrów od zabudowy ludzkiej, więc to pokazuje, jak blisko człowieka jest bocian biały. W przypadku czarnego on jest znacznie trudniejszy do uchwycenia
Taki czarny charakter, mroczny.
i występuje też w takich miejscach. On preferuje trudno dostępne siedliska leśne, wiekowe drzewostany. Pojawia się co prawda na żerowiskach, często te nisze żerowiskowe bociana białego i czarnego się mogą zazębiać. Mamy szansę na to, żeby jednego i drugiego bociana poobserwować w trakcie żerowania gdzieś w jakiejś okolicy Doliny Rzecznej. Niemniej faktycznie jest rzadszy, dużo trudniejszy do obserwacji i no myślę, że to są właśnie te podstawowe różnice, jeżeli chodzi właśnie o te dwa gatunki.
Też jest pod ochroną?
Oczywiście, że tak.
Też jest pod ochroną i podobnie jak bocian biały, w związku z tym pytanie, jak można pomóc bocianowi białemu, no ale pewnie pośrednio także bocianowi czarnemu, który jednak jakoś tam sobie radzi w tych dzikich ostępach. Jak można pomóc bocianowi białemu w sytuacji, gdy żerowiska, na których stale bociany się odżywiały, zanikają, czy też zmniejszają się ich powierzchnie, gdy ubywa, czy zmniejsza się populacja żab i w ogóle płazów. Bocianów też ubywa przecież.
Tak, dokładnie. Znaczy, tutaj jest taka bardzo piękna zasada, która mówi, że chroniąc powinniśmy też edukować i badać. I tu jakby cała sytuacja też doskonale w przypadku bociana białego i innych gatunków ptaków wpisuje się w ten trend. To znaczy ochrona bocianów czy też innych zasobów przyrodniczych musi odbywać się wspólnie, poza działaniami ochroniarskimi, poprzez edukację szeroko zakrojoną, a także poprzez badania, bo my musimy wiedzieć, prawda, co chcemy chronić, jak chronić.
Bo to nie tylko chodzi o to, że no, wiemy o tym, że, znaczy nawet w naszej świadomości jest to, że bocianowi nikt nie zrobi krzywdy. Po prostu on jest prawie, że
Nietykalny. <laughs>
nietykalny. To nie tylko o to chodzi, ale też chodzi o to, nie wiem, może o dokarmianie, o stwarzanie mu także tych warunków do życia w naszej przecież ludzkiej okolicy.
Dokładnie. Z takiego praktycznego punktu widzenia jednym z najbardziej kluczowych zagadnień jest Pomoc bocianom w miejscu lęgów. Wiele z gniazd w ostatnich latach coraz częściej lokalizowane są w rejonie słupów energetycznych, które no niestety nie zawsze są dobrze przystosowane do tego, żeby unieść to coraz z roku na rok cięższe gniazdo, prawda? Duża część ptaków niestety też ginie porażona prądem. To jest też tak, jedno z takich ważnych zagrożeń dla bociana. Więc pomoc ptakom poprzez na przykład lokalizację odpowiednich platform gniazdowych, które są tak skonstruowane, że pozwolą na to, aby utrzymać to gniazdo, ale też utrzymać coraz większą masę tego gniazda.
Myśli pan, że czy wie pan może, że bociany rzeczywiście potrafią się osiedlić tam, gdzie człowiek im wybrał miejsce? Bo ja słyszałam, że one mają swój instynkt i to, że na przykład na słupach energetycznych siedliskują, to znaczy, że tam jest im dobrze, ma to związek z tymi warunkami, które tam są, z jakimiś przepływami energii, nie wiem, no różne są opinie i komentarze na ten temat.
Mhm. Jak najbardziej. Ja myślę, że to jest cenne działanie, nawet jeżeli ktoś postanowi wspomóc na przykład takie miejsce poprzez posadowienie takiej specjalnej platformy, jest szansa na to, że ona będzie zasiedlona przez bociany. Czasami zdarza się, że w danym roku bocian próbuje w jednym miejscu. No, społeczność to widzi i bocianowi się to nie udaje, więc już wiedzą, gdzie na przykład próbować, gdzie można wspomóc bociany poprzez umiejscowienie takiej platformy, tak żeby dana para w następnym roku mogła spróbować zająć to miejsce. I tak jak powiedziałem, no tutaj te słupy energetyczne stanowią bardzo duży odsetek tych miejsc, gdzie bociany aktualnie lokalizują swoje gniazda, więc no jest duża szansa na to, że nawet wolne słupy bez platform, a w miejscowości, gdzie pojawiają się bociany, no będzie zasiedlona. Oczywiście ważne są warunki, ważne jest otoczenie. Bocian sam oczywiście też wybiera takie miejsca pod kątem jakości żerowisk, pod kątem tego, czy w okolicy występują tereny łąkowe, pastwiskowe, tereny podmokłe, gdzie może zdobyć pożywienie. I co ciekawe, takie miejsca automatycznie są uznawane za siedliska o wyższej bioróżnorodności gatunkowej. Badania pokazały, że strefy, gdzie gnieżdżą się bociany, dotyczą też miejsc, gdzie liczebność ptaków jest większa. To oczywiście wynika z tego, że bocian też dobiera takie miejsca, w których zróżnicowanie siedlisk jest na tyle duże, żeby to źródło pokarmu potrzebne do wychowania młodych było jak najbogatsze.
Czyli no, taki rodzaj sprzężenia zwrotnego, tak jak to często w przyrodzie bywa i czasami trudno wskazać, co było pierwsze, jajo czy kura, to tak Z innej perspektywy na to popatrzmy.
Tak.
Bocianie gniazdo to jest przynajmniej dla mnie taki mikrokosmos, bo rzeczywiście widzimy te narastające każdego roku warstwy. Też jest to takie miejsce niezwykle ważne dla tej bocianiej rodziny. Rzeczywiście to jest takie miejsce, w którym dzieje się historia bocianich rodów.
Dokładnie i to wieloletnia. Naprawdę niektóre gniazda potrafią przerastać do ogromnych rozmiarów. To może być nawet 2 metry średnicy. To może być ciężar do 2 ton, także to już jest taki naprawdę większy samochód. Więc tutaj w szczególności właśnie ta potrzeba zwrócenia uwagi na to, że ta podstawa musi być bardzo solidna, żeby to gniazdo nie uległo zniszczeniu. Nieraz się obserwuje, że te starsze słupy czasami się przeginają od tego ciężaru i tutaj bardzo ważne jest to i dobre jest to, że podejmowane są działania wymiany takich słupów na znacznie trwalsze. Natomiast wracając do tego mikrokosmosu, dokładnie to jest świetne określenie, bo gniazdo bocianie to jest w ogóle hotel dla innych gatunków. W tym miejscu poza bocianem bo mogą się gnieździć wróble domowe, mazurki, pliszki siwe, potrzosy.
W tym samym czasie, w którym...
Tak, szpaki, nawet obserwowano gołębie, sierpówkę, czy nawet pustułki, więc duża część gatunków potrafi wykorzystywać to miejsce w okresie lęgowym. W okresie zimowym z kolei też są takie gniazda są schronieniami dla ptaków zimujących. No i oczywiście każde gniazdo ptasie to jest naprawdę różnorodność gatunkowa wszelkich rodzajów drobnoustrojów, bezkręgowców, czasami grzybów, więc generalnie tak, to jest mikroświat, mikrokosmos, który pozwala też korzystać innym gatunkom z obecności tego gniazda.
To na koniec jeszcze o migracjach bocianów powiedzmy, bo to jest ten czas, kiedy bocianów już właściwie w naszym krajobrazie polskim tutaj nie ma i tym takim klimatu umiarkowanego nie ma, bo one sobie wędrują na południe. Gdzie wędrują? Dokąd wędrują? Do Afryki.
Do Afryki, głównie środkowej i południowej.
Jak długo trwa przelot?
Generalnie migracja bociana białego trwa około 2 miesięcy, czasami troszeczkę więcej, ale to nie jest taka sztywna norma i ten czas może być uzależniony od warunków na trasie migracji, od czynników, które mogą miejscowo nie sprzyjać, czy na przykład spowalniać ten przelot.
Są postoje, że tak to ludzkim językiem określę.
Oczywiście, jasne, każdy ptak ma postoje i musi odpoczywać, nabierać odpowiednich rezerw energetycznych po to, żeby kontynuować wędrówkę. Jedne ptaki robią to na częstszych postojach, inne potrafią w krótkim okresie czasu przelecieć większy odcinek. W przypadku bociana białego to, co jest też ciekawostką, to to, że w Europie istnieje podział na grupę wschodnioeuropejską, która migruje przez obszar Bałkanów, Bliskiego Wschodu do Afryki, i bociany z zachodniej Europy, które przelatują przez Hiszpanię do Afryki Północnej i oczywiście potem zimując w części centralnej i południowej. Więc mamy takie rozróżnienie. Polskie bociany latają na wschód.
A jeśli chodzi o podkarpackie bociany, o nie zapytam, bo pamiętam wiosną słuchacze w czasie jednej z audycji miałam okazję rozmawiać ze słuchaczami i całą mapę stworzyli siedlisk bocianich w naszym regionie. Jest bocianów naprawdę bardzo dużo. Gdzie bocianów w Polsce jest najwięcej i czy Podkarpacie jest takim szczególnym pod tym względem regionem? Tak krótko.
Generalnie Polska Wschodnia ma większe zasoby bocianie niż Zachód i dotyczy to właśnie przede wszystkim tych rejonów, które jeszcze pozostały w stopniu naturalnym, nieprzekształconym tak mocno jak na zachodzie.
Nieuprzemysłowionym.
Dokładnie. Tam przede wszystkim, gdzie to rolnictwo nie jest intensywne, a bardziej ekstensywne, bardziej zróżnicowane, jeżeli chodzi o siedliska. Tam, gdzie jeszcze dochodzi do rozlewania się rzek, tworzenia mokradeł, więc i Podkarpacie, Lubelszczyzna, Podlasie, to są miejsca, gdzie bocianów jest więcej.
I gdzie bocianom jest, jak rozumiemy, dobrze.
Tak.
Dzisiaj o bocianach białych, o bocianie białym zwierzęciu roku 2025. Przypomnę też, że trwa kampania edukacyjna Ministerstwa Klimatu i Środowiska adresowana czy poświęcona bocianowi białemu. W przyszłym roku kolejne zwierzę zostanie w wyniku plebiscytu wyłonione jako zwierzę roku 2026. A o bocianie białym opowiadał Państwu dzisiaj pan Rafał Salach, ornitolog z Ogólnopolskiego Towarzystwa Ochrony Ptaków. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
TuITeraz.